Siemano, dzisiaj wam przedstawię pierwszy odcinek z Vanesii, w którym przechodzę wymiar władców od sto dwudziestego piątego levela. Na wymiarze mamy różne bossy, pewnie znacie wymiar władców, więc nie będę wam go opisywał. Dobra, wbijam do wymiaru. Tutaj jest taki plus, że nie tak jak na Balmorze, że buffy zginają, że znikają. Tutaj mamy buffy nadal. E Q no to tam na moby, na moby miałem i jakąś tam broń średnimi. A chyba sto pierwszy level. Dobra, mamy pierwszego bossa. Ulepsza te dopalacze. Włączamy. Jest to wiedźma. O, hity są w miarę. Również wymiar jest na czas, więc tam pod koniec wynik mój zobaczycie. Gram Ginio jak coś, ale rzadziej gram z powodu, że teraz jestem w tej pierwszej liceum, więc więcej jest nauki niż w gimnazjum. Dobra, pierwszy boss padł. Dobra, czekamy na kolejnego bossa. Ja dopiero pierwszy raz ten wymiar przechodziłem wtedy, więc też nie wiedziałem, jakie są bossy i tak dalej, czy dam radę w ogóle. A sześćdziesiąt K K to w miarę sporo było, więc zaryzykowałem. No tu macie Elita zjawę. No hity są strasznie duże, moim zdaniem, i szybko go leję. Jeszcze jak otrucie wejdzie, no to, to już jest masakra. Dobra, kolejny boss, no to jest chyba generał Stału. Tak. Więc z tym podobno miały być problemy, tak mi mówili, ale ja jakby z, z tym bossem akurat nie miałem problemu żadnych. On akurat najszybciej padł ten boss. No i jeszcze chyba dwa bossy zostały, nie pamiętam dokładnie, ale chyba żółw. No jest żółw. To podobno był najtrudniejszy boss w tym, ogólnie w tym wymiarze, który najwięcej tam bił i najtrudniej go było ubić. Znaczy, jako że jestem mentalem, to mnie nie odpychał, więc cały czas stałem w miejscu i go tam tłukłem powoli. No i jego najdłużej ubi- ubijałem, więc zaraz zobaczycie, jak tam idzie to. Jep. No już prawie dednie. Dobra, dead. I ostatni boss naszego wymiaru władców jest to boss taki jakby z Balmory, H T chyba, czy coś w tym stylu.
No akurat ten boss też długo mi schodził, ale dałem radę. Dropa zobaczcie też, zaraz będzie dropek z tego ogólnego wymiaru. I tak mniej więcej Vanesia to jest taki serwer easy. Dużo łatwiejszy od Raynora, tutaj łatwiej o level, ale o E Q też jest w miarę tak już ciężej, ale nie tak bardzo jak na Raynorze, więc taki typowy easy. No i tutaj macie dropa, tam muszle z perłą, dropy, medale. O, tutaj widzicie dropa. A i właśnie, postanowiłem, że coś tam może ponagrywam z P L a i wrócę do P L a, tam, bo tam mam ten sześćdziesiąty piąty level, to całe E Q moje, jeszcze którego nie sprzedałem, cały czas stoi. Spodziewałem się, że połączą te serwery, to będę tam nagrywał, będzie więcej ludzi, ale serwery połączą w dwa tysiące trzynastym, więc na razie tylko tak wbijam, by czytać Q tam. Ale dobra. Tutaj macie zaraz czas pokazany, chyba sto pięćdziesiąt cztery sekundy, więc dwie min-, dwie i pół minuty około, więc nie jest źle chyba moim zdaniem na mentala. Bo by pewnie zeszło gdzieś z półtorej minuty, ale nie jest źle. No i tutaj z początków gry na serwerze sobie nagrałem, jak ubijam zjawę, bo z niej dropią ulepszacze na bronie i tam na itemki epickie. I tutaj właśnie nie miałem jeszcze E Q takiego zbytnio, bo to było to podstawowe moje E Q. Truciak tam i stal chyba plus dziewięć i nic na moby nie miałem. Dlatego takie hity, a nie inne, ale że nagrałem, to postanowiłem wam dodać. Jak go tam leję. Dobra. pięć ka, więc nie jest źle. Mentalem. No i padaj. Dobra. O, pad. No i tutaj dropa macie też. Tutaj dobry drop akurat jest z tych bossów, jak ma się odpowiedni level. I ognisty król bez buffa chyba. No bez buffa, nawet nie miałem jeszcze wtedy buffa, bo nie zrobiłem sobie. No ale ognistego nawet bez buffa można ubić, bo on ma mało H P, jedynie duże hity. No i dobra, padł. Ognisty też macie tutaj dropa. I to tyle. Zapraszam do lajkowania, oglądania, subskrypcji mojego kanału. Pozdrawiam was, Restiv.